Drodzy bracia w kapłaństwie, umiłowani bracia i siostry. Zasługą znanego filmu pod tytułem Pasja było między innymi przypomnienie prawdy o istnieniu szatana. Jest on obecny między innymi w scenie w czasie biczowania Jezusa. Przesuwa się między tłumem, niosąc w swych objęciach zdeformowaną postać dziecka karła. Z twarzy tego dziecka przebija wyjątkowa, odpychająca brzydota. Skojarzenie, jakie się nasuwa, gdy się patrzy na tę postać szatana ze zdeformowanym dzieckiem, przywodzi na myśl znany motyw artystyczny ukazujący Matkę Bożą z Dzieciątkiem. Tyle, że w szatańskiej wersji wygląda to dokładnie jak przeciwieństwo obrazu Maryi i Chrystusa, bowiem zawsze jesteśmy urzeczeni pięknem i tym artystycznym, i duchowym, gdy patrzymy na wizerunek Maryi z Dzieciątkiem. To świat Boży, to świat piękna duchowego, to świat wolności. Szatan wydaje się być tym, który stale jest obecny w świecie, dąży do zniszczenia, zdeformowania Bożego obrazu w nas, ludziach. Nawiązuje do tego pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, które ujawnia początek zła na świecie. Szatan został w minionych dziesięcioleciach zepchnięty na margines chrześcijańskiej świadomości i jest dość powszechnie bagatelizowany. Święty papież Paweł VI mówił, że największym zwycięstwem szatana jest to, iż ludzie przestali wierzyć w jego istnienie. Tam, gdzie jest zło, tam jest obecny szatan. I tam też jest widoczne jego działanie. Dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju wprowadza nas właśnie w dzieje niewierności człowieka wobec Boga. Dramat grzechu pierwszych rodziców był zwycięstwem szatana. Doskonale wiedział on, w który punkt uderzyć. Łechcąc ludzkie ambicje, kusił: będziecie jako bogowie.
Pycha żeruje na ambicji. Ambicja zatruta pychą prowadzi do zniszczenia. Grzech pierwszych ludzi zniszczył nieskazitelną więź miłości łączącą Boga z człowiekiem. Zasiał w ludzkich sercach nieufność wobec Boga. Pierwszy człowiek został pociągnięty ideą nowej wolności bez Boga i bez Jego prawa. Konsekwencją tego jest nieustanna walka, jaka rozgrywa się w świecie i w nas samych. To walka pomiędzy siłami dobra i siłami zła. Drodzy bracia, poważnym problemem moralnym współczesnego świata jest rozmywanie jasnych kategorii rozróżniania, co jest dobre, a co złe, co jest etyczne i co nie jest etyczne. W miejsce rozróżniania pomiędzy dobrem i złem pojawia się kalkulacja, co jest użyteczne, co będziemy z tego mieli, jakie osiągniemy cele, zwłaszcza materialne, ekonomiczne. To jest moralność, która sprawia, że wciąż trwają wojny, wciąż jest zmaganie między narodami, ale także rozbicie, które dokonuje się w najbliższym środowisku rodzinnym, małżeńskim, zawodowym, w naszej ojczyźnie. Proponuje się religię czysto ludzką, w której wszyscy są zgodni ze wszystkim, odrzucona jest obiektywna prawda. Ogromny zamęt powodują wszyscy, którzy naginają zasady moralności chrześcijańskiej do własnej wizji i oczekiwań. Nikt wewnętrznie uczciwy nie może wybierać grzechu, a równocześnie twierdzić, że żyje w zjednoczeniu z Bogiem. Uczestnictwo w życiu sakramentalnym, szczególnie zaś przyjmowanie Chrystusa w Komunii Świętej, nie może być oderwane od postawy w życiu publicznym. Nie może być oderwane od tego, jakie przekonania głosimy i jakie są nasze czyny. Przede wszystkim jako wojownicy Maryi musimy wchodzić cały czas na tę drogę walki dobra ze złem, ale przede wszystkim musimy rozpocząć od samych siebie.
To w naszym sumieniu, w naszym życiu codziennie toczy się ta potężna walka między dobrem a złem. Tutaj przede wszystkim jesteśmy wojownikami Maryi, która ukazuje nam drogę w niepokalanym swoim poczęciu, drogę prawdziwej wolności człowieka w świętości, w podobieństwie do Boga. Po stronie nas, katolików, stoi wyjątkowa konieczność wierności prawdzie, konieczność obrony prawdy, a także konieczność wytrwałego, coraz lepszego poznawania prawdy, ażeby samemu nie błądzić i nie ulegać zamętowi. Żeby uzdrawiać współczesny świat, my, chrześcijanie, musimy żyć prawdą, którą objawił nam Chrystus. Musimy ustawicznie pracować nad sobą, abyśmy byli spójni w świetle tej prawdy. A to jest praca stokroć trudniejsza i cięższa niż najmozolniejszy wysiłek fizyczny. Nawet praca umysłowa nie może z nią stanąć w jednym rzędzie. Ideałem chrześcijaństwa było zawsze tworzyć jak najwięcej mocarzy życia wewnętrznego, bo tylko dzięki nim może odrodzić się życie religijne także naszego narodu, naszej ojczyzny. Dziękuję Wam za ten prezent, płaskorzeźbę przedstawiającą świętego Andrzeja Bobole. To rzeczywiście wojownik. I dzisiaj w tych czasach potrzeba takich potężnych wojowników ducha. Zazwyczaj rysowano chrześcijaństwo jako religię ludzi słabych, wycofujących się, spolegliwych, przestraszonych. A przecież chrześcijaństwo to jest ustawiczne wojowanie. To jest świadectwo życia. To jest oddawanie tego życia za prawdę. Czasem przed plutonem egzekucyjnym, czasem strzałem w tył głowy, ale zazwyczaj codziennie przez to, że trzeba się narazić otoczeniu, środowisku. Koniec degeneracji ludzkości może nastąpić tylko dzięki ustawicznemu odrodzeniu duchowemu, co dokonuje się mocą głębokiego życia sakramentalnego, mocą Słowa Bożego, mocą Bożej łaski, która pokonuje w nas grzech i wszelkie jego skutki. Kilka dni temu odbywała się Odbywało się spotkanie, konferencja pokojowa w Monachium, między innymi wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Vance podkreślał: jesteście słabi, mówił o Europie liberalno-lewicowej, odrzucając wielką tradycję, z której wyrośliście, duchową, chrześcijańską, doprowadziliście do tego, że nikt się z wami nie liczy i macie wielkie pretensje. A przecież sami doprowadziliście do takiego stanu. Tylko odnowa życia wewnętrznego, duchowego może nas wzmocnić także w wymiarze tym zewnętrznym, społecznym, patriotycznym, gospodarczym. W swoich objawieniach Matka Boża zawsze ukierunkowuje ludzi na Boga, który jest źródłem duchowej odnowy i źródłem piękna obrazu naszego człowieczeństwa. Matka Boża jest naszą obroną i zarazem daje nam skuteczną broń w walce ze złem. Wskazuje nam bardzo skuteczną broń, jak między innymi różaniec, szkaplerz święty, kult jej niepokalanego serca, nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca. Chciejmy sięgać po tę broń w naszej osobistej walce ze złem, byśmy zdołali zachować naszą duchową wolność, byśmy byli ludźmi żyjącymi pełnią łaski uświęcającej. Niejako nasza posługa, nasze życie w Kościele Wojowników Maryi wpisuje się w etos rycerski, który niestety już odszedł do przeszłości, ale on nie tylko polegał na walce mieczem. Przede wszystkim rycerz był człowiekiem, który ustawicznie pracował nad sobą, który służył innym, chronił inne osoby słabsze, potrzebujące pomocy. Był opiekunem kobiet, troszczył się o ich godność, o ich wyjątkowość. Teraz trzeba oczywiście iść dalej w kierunku tego etosu, ale zwróćmy uwagę, że to kobieta, Maryja, niepokalana, zaczyna troszczyć się o mężczyzn, zaczyna się nimi opiekować, zaczyna im pozwalać na nowo odkryć wartość, godność bycia mężczyzną w świecie, w kościele, w małżeństwie, w rodzinie.
Cieszy fakt, że wzmacnia się wspólnotowy i indywidualny kult Niepokalanego Serca Maryi, praktykowanie pierwszych sobót miesiąca, a także pierwszych piątków przeżywanych w duchu wynagrodzenia Najświętszemu Sercu Jezusa za grzechy własne i całego świata. Jest to praktyka niezwykle pożyteczna dla naszej duszy, bo jeśli co miesiąc przystępuje się do spowiedzi i przyjmuje Komunię Świętą, to uniemożliwia to szatanowi opanowanie ludzkiej duszy. Regularna spowiedź niweczy wysiłki szatana, zaś Eucharystia karmi naszą duszę, otwiera przed nami jakby kolejne drzwi, które pozwalają nam najpierw dotrzeć do serca Jezusa Chrystusa i dalej przez Niego do serca samej Trójcy Przenajświętszej. Czytana dziś Ewangelia opowiada o cudzie rozmnożenia chleba, który zapowiada ten niesamowity cud, jaki dokonuje się podczas każdej Eucharystii, gdzie możemy właśnie w cudzie Eucharystii wypełniać się osobą Jezusa Chrystusa i dzięki Niemu możemy walczyć z szatanem, ze złem, z własnym grzechem. Nikt nie może przeciwstawić się złu, jakie istnieje na tym świecie, jeśli nie karmi się chlebem życia. Dlatego starajmy się jak najczęściej, jeżeli to tylko możliwe i sytuacja nam na to pozwala, karmić się ciałem pańskim, adorować Go w naszych kościołach, wstępując do nich także na prywatną adorację Najświętszego Sakramentu. Widzimy to w Polsce, w dużych miastach, tam gdzie jest kaplica, kościół z Najświętszym Sakramentem, tam są rzesze ludzi adorujących. Jest tu ksiądz Infułat z Paryża z grupą wojowników, chyba 60 przybyło. Też zauważają, że właśnie duże miasta są miejscem adoracji Najświętszego Sakramentu, często w obszarze potężnej, otaczającej niewiary. To jest moc odradzania świata. Drodzy bracia, dzięki temu, że my toczymy bój wewnątrz siebie, dzięki temu, że napełniamy się Bogiem, jesteśmy w stanie zmienić ten świat, zreformować go. Jesteśmy w stanie uczynić go Bożym światem i także światem bardziej ludzkim.
Błogosławiony Stefan Wyszyński w homilii Sumienie prawe źródłem odnowy narodu podkreśla, że jeżeli naród, każdy z nas zmieni się wewnętrznie, w sumieniu, będzie kierować się Bożym prawem, prawem naturalnym, prawem objawionym Ewangelią, wówczas odnowi się wszystko. Odnowi się także nasze społeczeństwo w różnych wymiarach, i tym duchowym, i rodzinnym, i wspólnotowym, ojczyźnianym, w wymiarze społecznym, gospodarczym, także politycznym. Drodzy bracia, przybyliśmy dziś do tej świątyni, która jest zarazem sanktuarium świętej Rity z Kashi. Jej osoba nie przestaje fascynować i inspirować przede wszystkim tym, że w swoim życiu zdołała zrealizować wszystkie stojące przed kobietą powołania. Była żoną i matką, wdową, siostrą zakonną, mistyczką. Tysiące ludzi, którzy zwracają się do świętej Rity z prośbą o pomoc, czynią to z głębokim przeświadczeniem, iż święta, która sama tak wiele przeżyła, jest ich szczególną orędowniczką u Boga we wszelkich sprawach. Każdy z was może wejść na taką drogę, przede wszystkim na drogę pogłębionego życia duchowego. Może wejść na drogę świętości. Może odkrywać w sobie piękno bycia człowiekiem, mężczyzną. Kult świętej Rity jest bogaty w symbole, ale dwa z nich są najbardziej wymowne. Pierwszy symbol to kolec z korony cierniowej i rana na czole. Symbolizują one ludzkie życie naznaczone cierpieniem, którego nie brakowało w życiu świętej Rity. Drugi symbol to kwitnąca róża, będąca znakiem nadziei na ostateczne przezwyciężanie wszelkich trudów. Jesteśmy z Chrystusem i w Chrystusie, w Kościele. Musimy przejść przez Jego mękę, śmierć ku zmartwychwstaniu. Takie jest nasze życie.
Przypomina osoba Jezusa Chrystusa wahadło. Wspominał o tym Albert Schweitzer, wybitny muzykolog, misjonarz. Podkreślał, że współczesna cywilizacja odrzuca Chrystusa, wyrzuca go poza nawias. Ale Chrystus jak wahadło wraca z powrotem na swoje miejsce, nie niszcząc, nie dewastując, nie miażdżąc, ale wchodzi w życie człowieka z miłością. Możemy powiedzieć, że ten mężczyzna, który przez współczesną cywilizację został niejako wypędzony, wyrzucony ze swojego miejsca, nawiązuje do tego pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, zaczyna wracać z powrotem do swojego miejsca i nie jest już tylko maszyną do zarabiania, ale wraca do małżeństwa, do rodziny, do społeczeństwa, także jako przewodnik w życiu duchowym dla swoich dzieci, dla swojej rodziny. Często podkreśla się, że to kobieta decyduje o wychowaniu dziecka, czy chłopców, czy dziewcząt, dzieci. Ale współczesne badania psychologiczne podkreślają, że w wielu obszarach tutaj decydująca jest rola mężczyzny. I to było widać w czasie chociażby i zaborów. W zaborze rosyjskim służba wojskowa trwała czasem 25 lat. Czyli ten mężczyzna, ojciec był nieobecny w życiu rodziny, w życiu swoich dzieci. Stąd wytworzyło się pokolenie ludzi, którzy żyli bez ojca, bez mężczyzny, bez autorytetu, bez wzorca w życiu społecznym, ale także w życiu religijnym. I pokłosie tego trwa czasem także do dzisiaj. Dlatego, drodzy bracia, dziękujmy Bogu za to, że w Kościele, w świecie, w naszej ojczyźnie odradza się ten ruch, który powoduje, że mężczyźni powracają. Powracają na swoje właściwe miejsce, które Bóg im przeznaczył, bardzo ważne, bardzo cenne w swoich środowiskach małżeńskich, rodzinnych, kościelnych. Pragnę wam życzyć tego, abyście rzeczywiście odnajdywali siebie w tym szczególnym miejscu, w Bogu, w drugim człowieku, w naszej ojczyźnie, we wspólnotach parafialnych.
Niech nasze życie chrześcijańskie będzie źródłem odnowy duchowej dla Kościoła, dla naszej Ojczyzny. Amen.